Witajcie, nazywam się Marcin Krupiński i chciałem Was zaprosić na serię szkoleń dotyczącą cementowania różnych uzupełnień protetycznych. Na spotkaniu ze mną będziemy rozmawiali, jak zamontować licówki pełnoceramiczne w odcinku estetycznym. Te białe ciapki to nie są miejsca wytrawione. Te białe ciapki są to resztki, to są sole po trawieniu macierzy z materiału E max. I tych soli należy się pozbyć. Można się pozbyć ich za pomocą myjki ultradźwiękowej, ale równie dobrze można się pozbyć ich za pomocą kwasu ortofosforowego, ponieważ czysty E max po wytrawieniu, po pozbyciu się tych resztek po trawieniu, ma mieć właśnie taką czystą, krystaliczną powierzchnię. To jest prawidłowo wytrawiony E max. Trudność w licówkach ceramicznych polega nie tylko na fakcie akceptacji rozwiązania estetycznego przez pacjenta, o czym też będziemy rozmawiać, ale jak uzyskać trwałe i szczelne połączenie. Połączenie, które będzie znajdowało się w strefie estetycznej naszego pacjenta, czyli jakakolwiek niedoskonałość, niedokładność uzyskanej procedury może wpływać zarówno na efekt estetyczny, jak i może być szybko przez naszego pacjenta wyłapana. I jeśli mamy jakąś określoną kolejność wprowadzania, że na przykład któraś jedynka musi być wprowadzana jako pierwsza, albo muszą być wprowadzane równocześnie ze względu na punkt styczny, to według tego, co żeśmy wszystko przećwiczyli na etapie, na etapie przymierzania tej pracy, według tego umieszczamy te licówki na miejscu. I cementujemy, tak jak mówiliśmy, dwie jedynki naraz, bo nie ma gorszego problemu niż zacementować jedną licówkę i później podczas przymierzania drugiej, żeby się okazało, że są zacementowane względem siebie krzywo. I ponieważ jest to cement światłoutwardzalny, mamy tyle czasu, ile potrzebujemy na usuwanie nadmiarów. Czyli za pomocą pędzelka spokojnie te nadmiary cementu usuwamy. Do zobaczenia w Dental Day.